Widok jakich wiele, choć nie za bardzo spotykany, kiedy mówi się o Clonmacnoise. Dlaczego zacząłem od takiego ujęcia tego miejsca? Dlatego, że w roku siedemdziesiątym dziewiątym właśnie w tym miejscu przemawiał Jan Paweł drugi, który przyjechał do Clonmacnoise ze swoją, na swoje własne życzenie. I dlaczego tak się stało? Dlaczego to miejsce było takie ważne dla Jana Pawła drugiego? O tym będę starał się powiedzieć, oprowadzając was o tym miejscu, aby dojść do tego samego wniosku, co Jan Paweł drugi. Jesteśmy w samym sercu Irlandii i Clonmacnois bardzo często przewija się w moich e, myślach, e, w drodze, mówiąc o różnych rzeczywistościach. I będąc tutaj przejazdem z moim przyjacielem, stwierdziłem, że nagram specjalny odcinek Myśli w drodze i tym samym powstanie nowa tradycja, że co jakiś czas nie będą tylko myśli z auta, tylko także myśli spacerowane czy spacerowe, co już kilka razy miało miejsce. Turystów jeszcze trochę jest i będziecie ich widzieli w trakcie tego, e, tego spaceru. Nie musicie się specjalnie tym przejmować, ale już ośrodek jest zamknięty. Pogoda ładna, więc warto was oprowadzić o, po starożytnym mieście monastycznym w Clonmacnois. Cała historia zaczyna się od świętego Kirana, którego grób według tradycji znajduje się właśnie w tym miejscu. Święty Kiran przybył tutaj w wieku trzydziestu trzech lat i żył tu tylko pół roku. Natomiast zamiast, zanim tutaj dotarł, kształcił się wśród dwóch nauczycieli życia monastycznego. Jednym z nich był święty Enda i według legendy, pewnej tradycji podanej, święty Enda równolegle ze świętym Kiranem, kiedy był u niego na wyspie Aran, mieli sen. Sen, podczas którego obaj śnili ogromne drzewo, które wyrasta z samego serca wyspy i z tego drzewa ptaki roznoszą różne owoce po całej wyspie. I miała to być zapowiedź ogromnego znaczenia Clonmacnois w historii Irlandii. Święty Kiran urodził się nie tak daleko stąd i co jest bardzo ciekawe, urodził się bardzo blisko naszego zamku w Donamon Castle. Mijam to miejsce codziennie, praktycznie jeśli jeżdżę do, do miasta z naszego zamku. Fuerty się nazywa ta wioseczka, o Fuerty, zależy jak to wymówić. Nawet mijaliśmy tą, tą wioseczkę podczas październikowych myśli w drodze. I Przybył tutaj i założył monaster. Krótko potem umarł. Natomiast z Clonmacnois rozwinął się ogromny, ogromny kompleks. Kompleks, który liczył swoją powierzchnią około dziesięć hektarów. Było tutaj praktykowane rzemiosło. E, oczywiście e, mnisi byli uczeni e, greki, łaciny, filozofii, e, sztuk pięknych i stali się elitą, która wyjechała reewangelizować Europę po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego, docierając w różne zakątki, między innymi aż do zachodnich ziemi polskich, co udokumentowałem w odcinku na temat Tropia. Miejsce to było właśnie także i miejscem pielgrzymkowym. Przybywali tutaj ludzie pełnić pokutę, pełnić e, właśnie nawrócenie. Również e, przyjeżdżą tu się szkolić, między innymi w Clonmacnois, w mieście Clonmacnois monastycznym e, kształcił się filozof. Jeśli ktoś zna filozofię, to teraz będzie mógł sobie skojarzyć osobę. Człowiek z dziewiątego wieku, Jan Szkot Eurigena, o ile nazwisko dobrze zapamiętałem jego, już dawno nie studiowałem filozofii, ale on tutaj właśnie się uczył. Miejsce żyło przez tysiąc lat, ostatecznie zostało przez e, inwazję anglikańską, brytyjską obrócone w perzynę i już nigdy się nie podniosło. Ale wpływ tego miejsca na, na, na rozwój e, chrześcijaństwa był ogromny. Jan Paweł drugi, który przyjechał tutaj, wygłaszając swoje przemówienie, odwołał się do świętego Kolumbana i jego wizyty w Rzymie i przywiązania właśnie kościoła irlandzkiego do stolicy rzymskiej. Notabene anegdota jest taka, że kiedy święty Kolumban odpisywał jednemu z papieży, używał lepszej łaciny niż sam papież. To pokazuje, jak głęboko to ta edukacja tutaj była właśnie dokonana. Natomiast kiedy wrócił z pielgrzymki do Stanów Zjednoczonych i do Irlandii, to w czasie swojej środowej audiencji odwołał się tylko i wyłącznie do Clonmacnois i powiedział o Clonmacnois, że są to ruiny z misją, wciąż żywą misją. Co więcej, wspomniał, że Clonmacnois może chlubić, chlubić się właśnie z tego daru przekazanej wiary. Wiary, która została rozniesiona na całą Europę, szczególnie właśnie po kryzysie związanym z cesarstwem, upadkiem Cesarstwa Rzymskiego. Zostały tylko z Clonmacnois ruiny. Tutaj wchodzimy właśnie do katedry. E, oczywiście wszystkie kościoły są orientowane na wschód.
I do dziś to miejsce jest miejscem świętym. Oczywiście współczesny ruch turystyczny generalnie kreuje z tego tylko pewną atrakcję, natomiast nie można jej zrozumieć bez doświadczenia wiary. Wiary, która powinna być przekazywana. Jan Paweł drugi, który był tutaj, zauważono, że płakał. I ksiądz, który organizował pielgrzymkę, został zaproszony, to w ten element w pielgrzymce właśnie bycia tutaj w Clonmacnois, kiedy został zaproszony przez Jana Pawła drugiego do Rzymu, ten ksiądz był bardzo ciekawy i zapytał się go: Janie Pawle drugi, czy ty płakałeś w Clonmacnois? Jan Paweł drugi odpowiedział: tak, płakałem. Dlatego, że z dwóch powodów. Po pierwsze, że to miejsce jest martwe. Albo po drugie, że to miejsce jest martwe, że tu nie ma Eucharystii sprawowanej. A po pierwsze dlatego, że mam świadomość, że wiara do mnie także do Krakowa przyszła z Clonmacnois. Eee... I tak tutaj mamy tą, ten most. Most e, wiary przekazywanej. Stąd, będąc tutaj pierwszy raz w dwa tysiące ósmym roku, zrobiłem zdjęcie krzyża tak zwanego Pisma Świętego. E, jeden z trzech krzyży takich dużych, ich, ona, ta tradycja jest trochę późniejsza, z dziewiątego dziesiątego wieku. Tutaj po prawej stronie widzicie krzyż tak zwany południowy, który nie ma inskrypcji żadnych za bardzo chrześcijańskich, natomiast ten w oddali jest to krzyż tak zwany Pisma Świętego. Z jednej strony widzimy Chrystusa Pantokratora, od tej strony, której o, przychodzimy, Chrystusa z Sądu Ostatecznego. Natomiast od strony wcho- wchodzącej do właśnie katedry jest Chrystus ukrzyżowany i ja obrazek, który wydałem, swój prymicyjny, po łacinie miał on napis Crux Ave Spes Unica. O krzyżu Chrystusa w Tobie jedyna nadzieja. Mając świadomość, że to jest moc właśnie Chrystusa ukrzyżowanego, która od wieków bije z tego źródła właśnie, między, mniej więcej takie ujęcie było tego, tego obrazka. A dlaczego też między innymi nagrywam dzisiaj z Clonmacnois, mówiąc tyle razy? Bo dochodzimy do pewnego ważnego momentu naszych czuwań. Czuwania, o których wtedy nie wiedziałem, zaczęły się w dwa tysiące siódmym roku w ośrodku takim modlitewnym, który jest niedaleko stąd, kilkaset metrów. I modlimy się za reewangelizację Irlandii i modlimy się za odnowienie tego życia duchowego w Clonmacnois. I właśnie za dwa tygodnie, niecałe, właśnie na tym ołtarzu papieskim, który wspomina e, wydarzenie Jana Pawła drugiego. Będziemy modlili się o wylanie Ducha Świętego na to miejsce, o odnowienie doświadczenia wiary wśród także ludzi tutaj, także za ludzi zmarłych, także dość dużo ludzi tu umiera w samobójstwach niestety, ale także za reewangelizację Irlandii, aby z tego serca, z tego potężnego drzewa, które kiedyś wydało tyle owoców, wciąż powstawało nowe życie. Więc z tego miejsca w Clonmacnois pozdrawiam Was serdecznie, wszystkich oglądających Myśli w drodze. Kolejny odcinek, tym razem właśnie z Clonmacnois od świętego Kirana. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.